Się na prezentacji Mameda, na twarzy Mameda Chalidowa, tak teraz pewnie u wielu kibiców również łza wzruszenia pojawia się na twarzy, kiedy do klatki po raz kolejny wchodzi Mamed Chalidow.
13 lat szli koło siebie, 13 lat występowali w main eventach największych gal KSW, budowali nawzajem swoją pozycję, by w końcu stanąć naprzeciw siebie.
I nikt tej historii by nie napisał.
Kategoria ciężka i te porównania oczywiście są ważne, ale kluczowe jest to, że Mamed Chalidow jest o 24 kg lżejszy od Mariusza Pudzianowskiego. Mamę oszukasz, tatę oszukasz, ale siły nie oszukasz. Czy tak będzie w tym starciu?
Gigantyczny jest Mariusz Pudzianowski, ale tak samo gigantem błyskotliwości, inteligencji, doświadczenia klatkowego jest Mamed Chalidow. Co tutaj będzie kluczowe? Sędzią tego pojedynku Mark Goddard, na punktach Bartłomiej Czajka, Cezary Wojciechowski, Vito Paolillo.
Okay, gentlemen, you understand the rules, you follow the list of me at all times, keep yourself protected. When I say start, please start. If you want to touch gloves, do it now. God bless.
I jeszcze ostatni uśmiech, jeszcze ostatnie spojrzenie. Arena Gliwica wstaje z miejsc, to się dzieje.
To się dzieje.
Niemożliwe staje się możliwe.
Mamed Chalidow, spodenki czarne, rękawice czerwone, spodenki białe już klasycznie z rękawicami niebieskimi. Mariusz Pudzianowski, odwrotna pozycja Chalidowa.
Szachuje Mamed, ale też patrzy na ten pojedynek i nie wierzy, że to się dzieje. On musi utrzymać tą walkę w dystansie, być daleko. Już próba Mariusza, szukał tego obszernego prawego sierpowego.
Cały czas poza dystansem, musi być czujny. Chalidow próba obrotowego kopnięcia, już skraca dystans. Mariusz Pudzianowski, ta walka w klinczu, to będzie jego atut. On jest gigantyczny, on jest 24 kg cięższy od Mameda Chalidowa.
Pierwsze zderzenie z mocarną siłą pięciokrotnego mistrza świata strongmanów.
No i tutaj dla Mameda jest najistotniejsze to, aby nie tracić zbyt wiele siły, bo będzie dociążał Mariusz Pudzianowski. Robi to na razie bardzo sprytnie.
Wow!
Ależ teraz rzut w wykonaniu Chalidowa.
Uchimata rodem z judo, wyczekał to wszystko Mamed, poczekał na swój moment. Ale cały czas klincz utrzymuje Mariusz Pudzianowski. Teraz to
Wow! Ale rzuty w wykonaniu Chalidowa, co tu się dzieje? Pozycja boczna.
I mocne kolano w tułów.
Pozycja boczna po stronie Mameda Chalidowa. Kto się tego
Spodziewa.
Ale zobaczcie, na tym parterze Mamed wygląda, jakby nie mógł swoją całą klatką piersiową przykryć Mariusza Pudzianowskiego.
Są ciosy razy rzucane przez Mameda Chalidowa. Jest za plecami, ma kontrolę, ale Mariusz jest niebywale silny.
Czy da się zajść za te plecy, czy da się udusić, czy da się zapiąć uchwyt na tym karku?
Przejęty nadgarstek prawy Mameda Chalidowa, to utrudnia mu pracę za plecami Pudziana.
Kontrola pleców i on właśnie teraz rozdaje karty. Bije, bije niemiłosiernie Mariusza Pudzianowskiego.
Rozkręcony rusza Mamed Chalidow, idzie po zwycięstwo!
Będzie koniec!
To jest
No kurwa.
Jest wielki!
Chalidow! Mamed Chalidow! Mamed Chalidow! Chalidow! Chalidow!
Jest wielki, jest największy, jest królem legend KSW!
Zrobił to, zrobił co miał zrobić, ryzykował wiele, natomiast zachował się jak arcymistrz, sprowadził, wygrał w klinczu, rzucił Mariuszem Pudzianowskim i rozbił go w parterze. Bez najmniejszych problemów w tym starciu.
Nic nie dała ta siła, nic nie dała ta przewaga gabarytu. To po prostu jest Mamed Chalidow.
Ale panowie, wielkie brawa za to, że tę walkę zobaczyliśmy, za to, że Mariusz Pudzianowski wyszedł, że zdecydował się na to wyzwanie, bo bez tego, bez tej jego drogi nigdy nie zobaczylibyśmy tego starcia.
On sam powiedział, że już przed tym pojedynkiem jest wygranym, ale wygranym w tym starciu jest Mamed Chalidow i zrobił to naprawdę w dominującym stylu.
Kapitalny występ Mameda Chalidowa. Wydawało się, że to wejście w klincz jest błędem w wykonaniu Mameda Chalidowa, że tam może Mariusz zaprezentować swoją siłę, ale on tym sprytem, rzutem sprowadził walkę do parteru, tam skontrolował z pozycji bocznej i w ten sposób w końcu zajął pozycję za plecami Pudziana, rozbijając go w pył. Fantastyczna postawa, jeśli chodzi o Mameda Chalidowa.
Inteligencja wodza, ale przede wszystkim w klatce, no ten rzut był arcydziełem Uchimata rodem z judo. Wyczekał moment i to zrobił.
Są już na środku klatki bohaterowie walki wieczoru.
Szanowni Państwo, walka wieczoru gali XTB KSW 77 trwała minutę i 54 sekundy.
Ladies and gentlemen, your winner is Mamed Khalidov.
Szanowni Państwo, jestem już na środku klatki z Mamedem Chalidowem, z waszym zwycięzcą walki wieczoru dzisiejszej gali. Mamed. Już od prezentacji to była noc, która nie przypominała niczego innego. Ty tam chyba uroniłeś łzę, no a potem ta walka, ten pojedynek kosztował cię strasznie dużo. Powiedz nam, co tu się w ogóle dzisiaj działo w twojej głowie?
Witam was, kochani, wszystkich. Dzisiaj jestem mężczyzną, jestem z Kaukazu. My jesteśmy, nie możemy pokazywać swoich łez, ale dzisiaj nie wytrzymałem na wasze powitanie. Dziękuję wam za to, że jesteście zawsze ze mną. I nie tylko ze mną, i z Mariuszem. Słuchajcie, to było ciężkie przygotowanie. Chciałem podziękować wszystkim, przede wszystkim Bogu, moim rodzicom. I to Aslanbek Saidow, Paweł Derlacz, Szymon Bańkowski, Michał Garnys, Ibrahim Czugajew. Dziękuję wam za to, jesteście moją rodziną. Kocham was. Chciałem podziękować też dla klubu Zenit Łódź, dla chłopaków, którzy pomogli mi, strongmanów też. Dziękuję bardzo za to. I co, chcę podziękować za tego mistrza, Mariusza, człowieka, który pokonał 5 razy świat. Dzisiaj mi się udało, ale dzisiaj po prostu ja miałem dzień. Dziękuję ci bardzo, Mariusz. To było dla was wszystkich. Dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną i z Mariuszem. Przekazuję jeszcze parę słów w ojczystym języku. Allah rejs хорошо, masa sakatinчана, дуанаш менчана. Dziękuję bardzo. Kocham was.
Ale tak chcesz, to możesz jeszcze z nami zostać, ale zapytam Mariusza. Mariusz, no chyba nie spodziewałeś się tego, że jak dojdziecie do klinczu, to nagle runiesz na ziemię z takim impetem, no bo Mamed świetnie przygotowany kontra i już potem nie dało się uciec.
No, co tutaj by nie mówić, ja już jestem wygranym, dlatego że dostałem możliwość wejścia z Mamedem. Już parę razy powtarzałem, ja jestem wygrany, mimo to, że być tutaj i zaczynać od samego zera, a Mamed odrobił bardzo dobrze lekcję, brawa dla niego. Za darmo dwa razy mistrza w dwóch kategoriach nie dostaje się.
Mariusz, to co, kolejna seria pięciu wygranych i jeszcze jedno starcie rewanżowe z Mamedem?
Na chwilę obecną nie myślę, co będzie dalej. Na razie odpoczynek mały.
Szanowni Państwo, jeszcze raz, a jeszcze Mamed oczywiście.
Trzymaj, trzymaj. Słuchajcie. Słuchajcie. Maciek Kawulski, niestety, muszę to powiedzieć dzisiaj. Przychodzi pewna era.